Okej, powiedz mi, czy zadowolona, że wygrałaś tutaj Turbo Kozaka na Rakowie?
Jestem bardzo zadowolona.
Trudno było?
Troszeczkę było, była bardzo zacięta rywalizacja.
Okej, która konkurencja najtrudniejsza?
Ojeju, myślę, że kapkowanie miękką piłką.
Okej, a która najprostsza?
Trafienie do kwadratu małego piłką.
Spoko, lubisz grać w piłkę?
O, lubię.
Grasz gdzieś?
Uwielbiam.
Grasz gdzieś?
Raków Częstochowa.
Raków, na jakiej pozycji?
9.
Dziewiątka? Czyli trochę bramek strzelasz.
No, tak troszeczkę.
Co tam słychać, Martin? Jak się czujesz?
Dobrze, rehabilituję się. No wszystko przebiega pomyślnie. Jak najszybciej chcę już wrócić, nie mogę się już doczekać, więc no jestem pełen energii.
Powiedz mi, jak twoja motywacja? Jesteś zmotywowany mocno, żeby wrócić do drużyny?
No oczywiście, no nie mogę się doczekać i motywacja jest pełna, na pewno jej nie zabraknie nigdy, więc no jestem pełen pozytywnych emocji.
Jak szacujesz, kiedy jest szansa, żebyś wrócił?
No myślę, że na początek okresu przygotowawczego już będę na 100%, więc taki jest cel, żeby do tego momentu doprowadzić się w takim stanie, żeby kontuzja nie nawróciła.
Dziewczyny, czy czekacie na koncert, który będzie w przerwie meczu?
Tak. Tak.
A wiecie, kto wystąpi? Kto?
Trips.
Nie?
Siema, powiedz, jak emocje przed występem w przerwie spotkania?
Siema. Bardzo się jaram, bo to jest pierwszy taki występ chyba w moim życiu. Jeszcze nigdy nie grałem na meczu piłkarskim, grałem na meczu siatkarskim, ale tutaj zawsze mówiłem, że właśnie piłka nożna ma takie emocje i że ci ludzie naprawdę potrafią zrobić wszystko dla tych drużyn i mam nadzieję, że też pokażą tutaj energię normalnie jak na koncercie.
Jasne. Powiedz mi, śledzisz w ogóle trochę piłkę nożną, trochę się pasjonujesz, czy raczej jesteś daleko od piłki? Możesz szczerze odpowiadać.
Szczerze ci powiem, że ogólnie ja lubię uprawiać sport, ale nie jestem szczególnie pasjonatą, jeśli chodzi o obserwowanie, więc tutaj nie znajdziemy nici porozumienia.
A jak wyglądało u Ciebie z piłką nożną, jeżeli chodzi o Twoje młode lata? Jako młody chłopak grałeś w ogóle w piłkę, jarałeś się tym troszkę, czy nie?
Chwilę się jarałem w szkole i grałem na bramce. Myślę, że nawet całkiem nieźle mi szło, bo byłem wielki po prostu i całkiem zwinny, więc lubiłem się rzucać, ale trochę na tym się skończyło. Natomiast uwielbiam sport, uważam, że to jest sens życia i właśnie dzisiaj wróciliśmy z wycieczki górskiej, rowerowej i po prostu kocham sport, także piłka nożna to jest super, super rzecz i cieszę się, że cały czas rozkwita.
Będzie sporo kibiców, dla których no, piłka nożna i Raków to całe życie. Chyba to taka będzie miła niespodzianka, że będą mogli zobaczyć również koncert w przerwie, bo to też będzie pewna nowość na stadionie Rakowa.
Zobaczymy, ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby uprzyjemnić wam tą przerwę, a czy wam się spodoba, czy nie, to już od was zależy, ale trzymamy kciuki za waszą drużynę.
Medaliki, powitajcie naszą drużynę! Raków Częstochowa!
Raków prowadzi 1-0! Był będzie jest! Siemanko Częstochowa, jesteście tutaj? Częstochowa! Raz, dwa, trzy! Ręce w górę! Częstochowa jeszcze raz! To! Góra!
Zatańczysz ze mną jeszcze raz. Skończy się ten bal nadziei, zgaśnie się i zgaśnie wiatr. Jak tylko zatańczysz ze mną jeszcze raz, ostatni raz. I skończy się ten bal nadziei, zgaśnie się w nas i zgaśnie w nas. Jak tylko
Jeszcze raz!
Dziękuję bardzo za zaproszenie, Częstochowa! Szacunek wielki dla was, wielki szacunek dla was! Powodzenia!